Najlepsi napastnicy obecnej edycji Ligi Mistrzów. Zaczynamy od pierwszej pary e, Lautaro Martinez Gyökeres. Według mnie trochę lepszy jest Lautaro Martinez, jest bardziej wszechstronny, więc przechodzi dalej Lautaro Martinez. Dalej mamy bardzo mocną parę Mbappe Haaland. Według mnie stawiam na Kyliana Mbappé. A Haaland też jest mocny, strasznie mocny, ale Kylian Mbappé to jest klasa sama w sobie. Dalej mamy Harry Kane i Aleksander Isak. Ja stawiam na Aleksandra Isaka. Zobaczycie w tym sezonie Ligi Mistrzów, co gość potrafi grać, jaką ma łatwość w strzelaniu goli. Nie żeby Harry Kane nie miał, ale Isak to będzie potwór w tym sezonie Ligi Mistrzów. I Julian Alvarez, Robert Lewandowski, ostatnia para. Bardzo lubię Juliana Alvareza, ale Robert Lewandowski to jest klasa sama w sobie, a w szczególności w Lidze Mistrzów. Ok, więc dalej mamy parę Lautaro Martinez, Mbappé. Zdecydowanie Mbappé. Isak Lewandowski. Liga Mistrzów, Robert Lewandowski. No i finał. Mbappé czy Lewandowski? Jak to było w tym klasyku filmowym? Mbappé, bo jest warty więcej, bo jest młody, a Lewandowski jest stary, ale to jest dwójka klasowych napastników. Ja wybieram Kyliana Mbappé.